Gościem dzisiejszego programu jest były prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Lech Wałęsa. Gościmy również w naszym studiu jego przeciwników politycznych, wyznawców innej opcji politycznej w osobach doktora Marka Ciesielczyka, Józefa Broniszewskiego i Jerzego Banasiaka. Jest również z nami redaktor Andrzej Czumak. Do dzisiejszego spotkania doszło, muszę być tutaj obiektywny i powiedzieć, na wyraźną prośbę Lecha Wałęsy, który spotykając w każdym prawie punkcie wizyty w Chicago pikiety wystawione przez jego przeciwników politycznych, chciał po prostu nawiązać dialog, porozmawiać.
Panowie, bardzo się cieszę, że w sposób cywilizowany możemy porozmawiać o różnych problemach. To, co niektórzy reprezentowali, było to dzicz polityczna.
Proszę bardzo, oddaję głos naszym gościom.
Marek Ciesielczyk, przepraszam za mój głos, to jest właśnie wynik tej akcji w niedzielę. Byłem jednym z tych, którzy krzyczeli Wałęsa zdrajca. Postaram się wytłumaczyć pokrótce, dlaczego tak uważam. Jeszcze dzisiaj są tutaj osoby w Chicago, które wypominają mi jeszcze dzisiaj, że do 90 roku popierałem pana. Byłem pierwszym studentem w 80 roku, który oficjalnie z panem rozmawiał w Gdańsku. Wtedy byłem z tego dumny, że mogłem uścisnąć panu dłoń. Następnie organizowałem z panem spotkanie na Uniwersytecie Jagiellońskim. Byłem dumny, że mogłem trzymać mikrofon. W tej chwili uważam, że jest pan zdrajcą w takim samym sensie jak ostatni król Polski Stanisław August, zwany później przydupasem carycy. Jedyna różnica pomiędzy nim a panem jest ta, iż król Stanisław mówił piękną polszczyzną w odróżnieniu od pana. Wydaje mi się, że pan nie rozumie, dlaczego część Polaków, większość Polaków uważa pana za zdrajcę i oszusta. Oszukał pan społeczeństwo polskie, dlatego iż nie dotrzymał pan swoich obietnic przedwyborczych, dlatego też przegrał pan wybory. Między innymi, bądź przede wszystkim. Inne określenie, które też starałem się popularyzować po tym, jak pan w sposób wyjątkowo haniebny zdradził naród polski, to jest cytat z Wyspiańskiego: miałeś chamie złoty róg, ostał ci się jeno Wachowski. Ubolewam nad tym, że po klęsce wyborczej pan nie rozumie, dlaczego pan przegrał te wybory. Dlaczego pan tutaj w Chicago, podobnie jak w Polsce, w dalszym ciągu, by użyć słów Korwina Mikke, rżnie głupa.
Czy mogę panu, wie pan, bo to piękne hasełko, ale to tylko hasełko, ja mam odpowiadać za każdym razem. Tak. Proszę panów, proszę pana, chciałbym konkrety, bo ja nazywam pana zdrajcem, bo pan zostawił ojczyznę i przyjechał tu. A więc pan zdradził, a mnie choćby tam zabito, to ja tam wrócę. A więc bardzo pana przepraszam. Chciałbym, żeby pan konkretyzował, gdzie pan uważa zdradę. A ja panu odpowiem, bo powiedzieć zdrajca to bardzo płynne hasło. Natomiast udowodnić, to proszę bardzo. I dlatego rozmawiajmy nie hasłami, bo to się podoba. Może podobać ludziom, którzy nie mają pojęcia. Więc proszę o zdradę, w którym miejscu jest zdrada, ja panu wyjaśnię.
Dla uściślenia, mieszkam w Polsce, jestem radnym w mieście Tarnów. Tutaj jestem z racji tej, że pracuję od czasu do czasu jako publicysta w Chicago. Ja wróciłem z emigracji, więc prostuję pana, nie jestem zdrajcą, pracuję w tej chwili dla Polski.
Proszę o konkret. Zdradę, proszę o zdradę.
Między innymi pan mi przeszkadzał tą pracę.
Moją zdradę proszę.
Dlaczego uważam pana za zdrajcę? Konkretnie. Dlatego, iż wbił pan nóż w plecy pierwszemu, jedynemu zresztą patriotycznie nastawionemu rządowi, Olszewskiego. Jest to zarzut klasyczny.
Rozumiem, bo chodzi o czas. Chodzi o czas. Już proszę pana, to pan uważa to za zdradę.
Na przykład. Tak.
Otóż oświadczam panu, 215 posłów, nie, 256 posłów podpisało pismo o odwołanie miesiąc wcześniej tego rządu. Rząd miał być definitywnie odwołany tej nocy. Ja tylko, widząc, co on przygotował, nie mogąc go bronić, przyspieszyłem odwołanie o 2 godziny.
Panu, czy to jest pana pismo?
Proszę pana, oczywiście, że nie.
Nie?
Proszę pana,
To może zrobimy.
możemy zrobić, panie. Otóż, jeśli chodzi o te spisy, kryptonim Bolek to była sprawa opracowania mnie, mojego rozpracowania. Oczywiście ja popełniłem w 70 latach błędy, ale błąd polegał na tym, że wszyscy go popełnili. Podpisałem te bzdetne papierki różnego typu, ale nie miałem nic wspólnego ze współpracą. Chciano mnie tym pokonać. Pisma natomiast, ja odwoływałem się bo nie zwalniano w stoczni gdzie indziej, odwoływałem się do sądów i oni mieli dużo pism swoich, z których robiono co chce. Żadnego pisma pan nie znajdzie w moim zakładzie pracy. Wszystko poszło do bezpieki w celu różnego typu podróbek. Ja nie myślałem, <clears throat> że ktokolwiek wie, cokolwiek może z tego zrobić. Jeden ciekawy opis, który też jest dokumentem gdzieś tam, że ja coś tam pisałem na kogoś, to jest pamiętnik, który mi zlecił napisać Bogdan Borusewicz z grudnia i z całych tych akcji. Ja opisałem i on wpadł. Tylko nie wiem, czy wpadł u mnie, czy wpadł u Borusewicza na rewizji. I z tego wszystkiego tam rzeczywiście było, że opisałem, że z tym się spotkałem, z tamtym, no bo jeśli oddajemy pamiętnik na zachód, no to ja musiałem coś tam pisać. I z tego zrobiono, że ja cokolwiek zrobiłem.
Może redaktor Andrzej Czuma teraz zada pytanie.
Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że proszę, chciałbym, aby nie rozumiano mojej obecności tutaj jako zgody na rynsztokowe słownictwo, które przed chwilą słyszałem. Kategorycznie sprzeciwiam się temu słownictwu. W myśl rozróżnienia, które uczył mnie profesor historii na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, który mówił, że różnica między cywilizacją zachodnioeuropejską a stepowo-bolszewicko-bizantyjską polega na tym, że przedstawiciel tej pierwszej cywilizacji wyraża jakikolwiek sprzeciw według normalnego słownictwa człowieka cywilizowanego, natomiast przedstawiciel drugiej cywilizacji musi użyć epitetów, aby ubarwić swój punkt widzenia.
Tak, ale proszę przejść do pytania.
To jedna rzecz.
No ale to do meritum, bo to nie jest na
Już meritum sprawy, może, bo
Pan tutaj jest po to, żeby
temat.
dyskusja to
Pojawienie się,
Bo to jest zabieranie czasu po prostu. To ja uważam, że to jest na miejscu.
Panowie, proszę o spokój. Pan Andrzej Czuma zadaje pytanie.
odcięcie się odpowiedziami od tego, co powiedziałem wyraźnie. Chciałem powiedzieć, że pojawienie się w środku Chicago pikiet protestujących przeciwko gościowi z Polski, wybranemu w drodze wolnych wyborów, jawi mi się jako frustracyjna chęć nadrobienia swoich braków intelektualnych i organizacyjnych.
Daję głos panu Józefowi Broniszewskiemu.
No więc ja jestem zdziwiony takim stanowiskiem pana Andrzeja Czumy, bo zapomniał, jakich słów używał jeszcze niedawno, będąc w Polsce. No, to tylko tak na marginesie.
Ja też używałem, panowie, to nie o to chodzi.
Więc nie, ale po co to się sadzić tutaj na jakiegoś intelektualistę? Chodzi o mi o taką rzecz. Ja chciałem się krytycznie ustosunkować do pańskiej prezydentury i w ogóle do tego, że pan, na przykład ja tak odnoszę takie wrażenie, że przez cały czas pańskiej prezydentury pan był nielojalny wobec swoich wszystkich współpracowników. Od początku, od Stoczni, od Gwiazdy, proszę pana, poprzez Kaczyńskich, różnych innych, Rybickich, aż do dzisiejszego dnia, pan jest nielojalny wobec swoich kolegów ze Stoczni, których pan zostawił w tej chwili na pastwę komunistom. Jest pan nielojalny na przykład, nigdy pan nie zajmuje jednoznacznego stanowiska. Po prostu trzeba zająć stanowisko raz jak mąż stanu. I na przykład w tej chwili jest taka sytuacja, kiedy prezes Kongresu Polonii, Moskal, zachował się, bo wybiła w tej chwili dla Polski godzina prawdy. Polska jest ze wszystkich stron atakowana. A pan nawet kontrę postawił temu człowiekowi w tej chwili. Druga rzecz. <clears throat> Wszystkie te pańskie wypowiedzi, które pan wszędzie tutaj wygłasza, można sprowadzić do jednego, w jednym miejscu wystarczyło być i można wiedzieć po prostu pańskie stanowisko. Mówi pan wszem i wobec, że SLD jest silna, że ma 400 tysięcy członków, jest jedną partią, że prawica ma 200 partii i ma 100 tysięcy członków. Wobec tego, dlaczego pan przez cały okres swojej prezydentury tak zaciekle zwalczał wszystkie ugrupowania prawicowe? Wszystkie ugrupowania prawicowe. Następna rzecz.
Panie, panowie, ja pan nie przerwę, tylko proszę pana, pan zadał mi tak dużo rzeczy, że ja nie jestem w stanie w tym czasie odpowiedzieć.
Mówi pan, nie, ja panu nie przerywałem, proszę mi nie przerywać. Następnie pan mówi, że pan nie miał szans wygrania tych wyborów.
Panie. Czy może pan podzielić, proszę pana, ja panu odpowiem jeszcze drugi raz, wie pan, chodzi o to, że wie pan, no na każdy zarzut trzeba odpowiedzieć.
Pan...
I dlatego panie, pan zadał zarzuty, a ja, panie, to jest książka.
Ale ja kończę to i niech pan mnie wysłucha. I pan, proszę pana, mówi, że pan... Byli ludzie na rok przed wyborami z kręgów kościelnych, którzy też tak uważali, że pan nie ma szans w tych wyborach z Kwaśniewskim, że każdy inny kandydat będzie miał szansę, a mimo to pan startował. I w moim odczuciu startował pan po to, żeby właśnie rozbić tą prawą stronę sceny politycznej i oddać władzę komunistom.
Od końca zaczynam.
I całe jeszcze pańskie prezydentowanie było naznaczone tylko i wyłącznie intrygami dworskimi i takimi się zakończyło.
Panie zdążymy, od końca.